Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Lamer z tej strony jak zawsze. Zapraszam do kolejnego odcinka poczty. Jak widzicie, wyjątkowo mamy dwie przesyłki, które zrobimy sobie naraz. To wszystko z powodu tego, że jedna jest to przesyłka taka dosyć um, dosyć mała, ze względu na to, że są tutaj karty, które, mm, które po prostu bardzo potrzebuję, żeby sobie zakończyć, no albo przybliżyć zakończenie kolekcji, dlatego też o, tadam, mamy wymianę. To ta przesyłka, którą sobie... O, pytajnik. Przesyłka, którą sobie... I tu też wymiana. E, przesyłka, którą sobie właśnie otworzyłem, jest od Przema. Przemo, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jako tako się w miarę orientuję, ale dokładnie to już szczerze powiedziawszy nie pamiętam. Mamy Euro i lecimy z najpierw świeciaczkami. Ferdynand, proszę bardzo, Master Tymoszczuk. Karty są po prostu w przepięknym stanie, uwielbiam te mastery. I kolejny masterek jest to Özil. Super, fantastycznie. Już się cieszę. To dopiero pierwsza paczuszka, druga. Co my tu mamy ciekawego? Eee, chwila, chwila. Okej, myk, myk. O tak, tutaj mamy troszkę braków z Champions League aktualnej edycji. Per Mertesacker. Mamy też Miranda Defensive Rock i Rising Star Marquinhos. I to jest mój ostatni Rising Star. Także jestem bardzo, bardzo zadowolony. No i mamy jeszcze tutaj taki pytajnik, aż jestem ciekaw. <laughs> Cóż to może być? Hmm, hmm, hmm. Tak będzie? Chciałbym tak tyłem trochę. Nie wiem, czy spalę, czy nie spalę. Spalę, dobra. Okej, to patrzymy tak. A, no, psz, no to mamy... Tutaj widzę troszkę z Champions League sezon poprzedni, no to odwracamy. O tak, Robin Van Persie Limited Edition. Fantastycznie, wielkie dzięki za prezencik. Yeah! Mamy Fernando Llorente, kolejną limitkę. I trzecia to też karta limitowana, fantastycznie. Stevan Jovetic. Hmm, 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 hmm. Ale czad. No super. Trzy dodatkowe limitki do mojej kolekcji. I tu jeszcze mamy coś z Champions League. O, fantastycznie. Kolejna limitka do mojej kolekcji.
Tak się zastanawiam, czy ja jej nie mam, ale chyba jej nie mam. Także jak najbardziej, no po prostu super wielkie dzięki Przemo. A teraz bierzemy się szybciutko do przesyłki Szymcia. Postaram się tutaj nic nie pomylić. Tutaj mamy po lewej Przema. Teraz będziemy sobie, a może bym po prostu to otworzył. Bez takiego zbędnego kombinowania. Tak, uuu. To chyba była troszkę większa wymiana. <clears throat> Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj mamy coś porządnie zapakowane, a tutaj mamy coś <laughs> oklejone. Co to kurczę jest? Dobra, dobra, po kolei. Najpierw zobaczymy, bo jestem zaciekawiony, cóż to, ale jest to tak jakoś, hmm, posklejane na kartach. Troszkę się obawiam o stan ów przesyłki. Zobaczymy. Jak miał zgadywa- zgadywać, to raczej to są oczywiście gratisy. No to patrzymy. Proszę bardzo. Jest tego troszkę tutaj. Także, także. No to może zacznijmy sobie tak. Tutaj troszkę jest przemieszane. Zacznijmy od e, Champions League. Champions, Champions. Aha, okej, mamy troszkę bazówek. Robinho, Luis, Snyder, Mello, Eboué, Pastore, Podolski, Kagawa, Ledley, Dominguez, Matic. Spróbuję to sobie jakoś tak posegregować, żeby zrobić edycjami. No tutaj mam coś, czego... O, bo... Hmm, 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 hmm. Dobra, trochę spaliłem, ale proszę bardzo, mamy limitkę Ozila. Fajowsko. Jest karta w dobrym stanie. No bo to też czasami jest problem. E, e, co to było? Dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Tak, tak, tak. Hmm, o Jezus, co tu się stało? Szymcio, chłopie. Takich kart mi ludzie nie przysyłajcie. Co ja z tym mam teraz zrobić? No. Nie wiem za bardzo jak to, co to... Co to jest? Game Cards. Grand Theft Auto piąteczka. Aha. V I P. Ciekaw jestem, z czym to jest związane. Tutaj mam jakiś numer seryjny. No ciekawa sprawa, to, to jest ciekawe. Dobra, weźmy sobie te bazówki stąd.
To jest ciekawe. Pierwszy raz coś takiego widzę, ale co to jest? A, wiecie co? Ja coś takiego już widziałem. To są chyba karty Realu, ale no nie wiem, tutaj jest czymś to obklejone, więc raczej to ja tego do kolekcji sobie nigdzie nie dołożę, ale i tak bym tego nie zbierał. Widziałem coś podobnego, jak byłem nad morzem wtedy, kiedy kręciłem te moje filmiki, tylko wydawało mi się, że to są jakieś chińskie podróbki, bo to jak otworzyłem, to też właśnie jakieś takie o, kręcące się tu odblaski i tak dalej. No dobrze, położymy sobie, zobaczymy, co tam dalej ciekawego mamy. Mamy troszkę kart z Ekstraklasy, więc sobie kukniemy. Golański, Hamlainen, Linetty, Tosik oraz Quintana to są bazówki. Tutaj mamy parę kart z dwa tysiące dwanaście trzynaście Bendtner, Santana oraz Lichtsteiner. Mm, tu mamy z Match Attax Leitnera, tu z Euro mamy Goalstopera Sorwasa. Ja go oczywiście mam, tylko tak patrzę po rogach, bo jakby były w porządku, to można by było się wymienić, ale raczej komuś go po prostu dam, bo tutaj jest róg troszkę zniszczony. No, tutaj mam całkiem sporo kart z Brazylii, więc zobaczmy, co tu ciekawego. Mitroglou, Rodriguez, Castillo, o, Jermaine Jones, to jest fajna karta, ale niestety nie jest w najlepszym stanie. Prosiłbym Was jednak o nieprzesyłanie mi kart, o matko, popatrzcie, w takim stanie, bo to mi żadnej przyjemności nie sprawia. Nie mam z takimi kartami co zrobić, przecież ich nie wyrzucę, a z drugiej strony ani tego nie wymienię, ani nie wiem. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, co mam z tym zrobić. Może potnę i zrobię jakiś kolaż i sobie <laughs> do jakiejś pracy plastycznej na jakiś konkurs wyślę, no bo co ja mogę z tym innego zrobić? Montolivo, Biglia, e, Fernandez, Abate, Osvaldo, Utility Player, Guardado, fajna karta, no ale <laughs> rogi, rogi i tak dalej. Ekspert Mascherano mam już, mam już <laughs> chyba dwadzieścia, a tutaj mamy zgiętego w pół Cezara, nie, to, to, to nie jest fajne. Dobra, zobaczymy to. W takim razie zaczynam się bać już o zawartość wymiany. Jeżeli będzie tak, jeżeli te karty miałyby wyglądać jak te, które dostałem w gratisach, no to oczywiście będę musiał odesłać. Co mam zrobić? Popatrzcie, o. Róg uwalony Sporting, to samo tu, masakra. Chłopie, co ty z tymi kartami robiłeś? Paris Saint-Germain, Master Draxler, Juventus, Eee, Derli, Paris Saint-Germain, Matic, co ja mówię Paris Saint-Germain? W Paris Saint-Germain jest Silva. Luizao, tak się zamyśliłem nad stanem tych kart, prawda? Dominguez, fansik, fajny. No i powiedzmy, że ujdzie tutaj taki dziubnięty róg. Tutaj też, no kurczę. Mathieu Debuchy, Buffon, Azpilicueta, Santana. Dobra, raz kozie śmierć, zobaczmy, co tutaj mamy i w jakim to stanie jest, jak jest. Jest porządnie zapakowany, więc mam nadzieję, że będzie to wyglądało ok. Hmm. Hmm. Ok. Aha, dobra. To chyba to jest po prostu taka osłonka, no bo... No tak. Nasri, Nasri i tutaj jest zgięte w pół. Dobra, to wyląduje w koszu. To jest najważniejsze i oby tutaj wszystko było ok. Lecimy, odwracamy po kolei. Pach. O, od razu lepiej. Masterek Daniel De Rossi jest naprawdę w świetnym stanie. Mamy limitkę Lama, ale to Lama to ja już mam. Także to muszę się jeszcze tam chyba roz... O, to było dla, dla mnie najważniejsze. To jest to, to jest moja wymiana. <laughs> Ha, ha, ha. Eusebio. I rzeczywiście jest w stanie fantastycznym. Także wielkie dzięki, Szymcio. Ta karta zaraz wyląduje u mnie w albumie Czat, moja pierwsza legenda. Nareszcie. Nie mogę trafić jakoś. O! To jest druga karta, która mi była potrzebna. To jest mój ostatni top masterek, także już wszystko wiem. Jest naprawdę dobrze. Plus na koniec mamy jeszcze Miro Klose na fansiku. Ten brud to jest oczywiście na koszulce. Tak, karta jest oczywiście w stanie wspaniałym. Dobrze. Uff, ulżyło mi. Mam nadzieję, że te dwie karty Wam wynagrodziły dosyć długi filmik. Po prostu mniam, mniam, mniam. Szkoda, że nie mogę sobie sam wylo- wylosować, e, znaleźć takich kart, ale będę tego tyle jeszcze otwierał, że może wreszcie trafię. No i zamknięte topmasterki. Fantastycznie wyglądają te Topmastery Zero, po prostu masakra. Dobra, kart było multum z różnych edycji, mam nadzieję, że się podobało. Ja się zorientuję, co tam miałem powysyłać. I e, Przemo tobie wyślę oraz e, tobie, Szymcio, prawdopodobnie w poniedziałek. Zazwyczaj wtedy wysyłam, ponieważ kręcę filmiki sobota, niedziela z e, paczek. Dobra, trzymajcie się wszyscy, zapraszam na kolejne produkcje. Życzę wam miłego dnia. Pa!